Cześć majstry, kierownicy budownictwa, miłośnicy. Dzisiaj chcę Wam pokazać taką zabudowę, żeby zmieścić taki L E D, no taką delikatną zabudowę w pokoju, którą można sobie zrobić tak naprawdę no, po płytach, jak już jest zrobione, o tak jak widzicie tutaj jest u góry, są płyty i, i, i później się taką zabudowę najlepiej robi. Chodzi mi o takie coś. Widzicie, jest takie coś, to jest y, zabudowa taka delikatna, tam jest trzy centymetry taka luka, tam wchodzi L E D i jest takie podświetlenie na, na cały sufit. I chodzi o to, że no to jeszcze tu jest takie surowe, tu, tu, to tutaj akurat jeszcze pójdzie, to jeszcze będzie pomalowane, na razie to jest zagruntowane. I tu będą trzy lampki, jest na razie jedna, jest raz, dwa i trzy lampki. Tutaj będzie L E D, przygotowane jest na L E D kabelki i takie coś Wam chcę właśnie pokazać, jak takie coś sobie zrobić. To jest naprawdę prosta zabudowa, można sobie zaoszczędzić parę stówek. Samemu sobie takie coś można zrobić, później pogipsować i, i będzie fajnie to wszystko wyglądać. Tutaj jest sufit akurat przejechany na, na raz te łączenia. Jeszcze to tu nie jest wszystko tak pogipsowane, widzicie. I teraz, żeby zrobić taką zabudowę, tak naprawdę już na taki gotowy sufit, tutaj sobie tylko trzeba przygotować kabelek, tak jak tutaj właśnie widzicie. I od tego kabelka będzie no, podłączone tam później jeszcze do L E D, bo będzie się to jeszcze osobno zaświecać, będą L E D się zaświecać. No i takie trzy lampki właśnie, raz, dwa i trzy. A chodzi o to, że jeżeli chcecie to mieć yy, mniej więcej czterdzieści centymetrów, tak jak ja sobie chciałem właśnie tą odległość tutaj mieć na gotowo, to ten profil sobie przykręcacie do tego sam, do, na sam początek od razu, tak jak się to zaczyna. Widzicie w tym miejscu, jak jest ten skos? I to normalnie w, najlepiej sobie to poprzykręcać. Ja to wkręcam normalnie na zwykłych wkrętach, tylko pod y, kątem. Jeden po prostu idzie tak, drugi idzie tak i, i się to będzie fajnie tam trzymać. To na pewno Wam nie spadnie z tego sufitu. A drugi profil, ja sobie tutaj dałem takie trzydzieści trzy centymetry i też tak samo sobie go przykręcam po prostu do tego sufitu. To sobie porobiłem kreski, żeby, żeby ten... I też sobie go przykręcam i też on jest właśnie przykręcony. I jak on jest na trzydzieści trzy centymetry, tutaj Wam ten skos jeszcze troszkę tam, wiadomo, ta płyta zejdzie niżej i, i tutaj to będzie chycone. I, i tutaj też będzie trochę wystawać, bo ja chcę, żeby on wystawał, ta, ta płyta, żeby wystawała takie cztery i pół centymetra i, i właśnie, żeby tego leda nie było widać, nie? Żeby on był tam schowany w takiej luce, tak jak, tak jak właśnie tam wcześniej pokazywałem, jak to już będzie gotowe na, na, na gotowo. Także to sobie przykręcamy i teraz, jak to już mamy tak przykręcone tutaj, do tego sobie dokładamy drugi profil. Ja Wam to za chwilę pokażę, jak już ten drugi profil, po prostu nakładamy sobie na ten profil drugi profil. No i te dwa profile już tu są wciś-, wciśnięte, jeden do drugiego.
Widzicie? Żadna filozofia. Tu akurat w tym miejscu, ja sobie ten profil troszkę odsunąłem. Widzicie? No tu jest taka luka. Akurat, żeby mi tam ten kabelek do tego leda jeszcze przeszedł. I teraz będziemy sobie to skręcać pchełkami, czyli tu normalnie pchełki, tam co, co pół metra, co czterdzieści centymetrów sobie pochytam. Z drugiej strony tak samo ten profil, żeby on po prostu się trzymał, żeby nam to nie spadło. Jak tak sobie to pochytamy, no to praktycznie już konstrukcja będzie cała zrobiona. No i na to później będziemy dawać płytę. Do tego będziemy przykręcać. Tą płytę będziemy wysuwać tutaj akurat te właśnie cztery i pół, cztery centymetry, żeby, żeby się to fajnie zrobiło. A tutaj, no, no i ten drugi profil tak samo chytamy, chytamy tymi pchełkami. Tak to będzie pochytane i, no i pokażę Wam za chwilę, jak to już z tą płytą właśnie będę robił. Tu musimy sobie dołożyć ten kabelek do tego leda. On będzie w tym miejscu, to poleci tam właśnie do tego, gdzie, gdzie on sobie tam będzie wychodzić. No i tutaj w tym miejscu, później w tej płycie tutaj sobie wytnę, tam bo tu będą jakieś chyba oczka, jakieś halogeny, na transformator. Ja sobie po prostu go tutaj, ten transformator dam tutaj na górę, on sobie tu będzie na tej płycie leżał i, i będzie to tam wszystko funkcjonować. Pchełki podokręcane. Takie właśnie malutkie śrubeczki z takim gwintem. Ja mówię na to pchełki, a to jest taki wkręt, on się tam jakoś tam nazywa, ale ogólnie potocznie pchełki się na to właśnie mówi. Także tutaj z jednej i z drugiej strony sobie to podokręcałem, a tutaj przy tym skosie z jednej strony sobie to chyciłem i tak naprawdę to się na tyle trzyma, że z tej drugiej strony tutaj ja już tego po prostu nie, nie przykręcam. Bo to później i tak tutaj, tutaj w tym miejscu idzie profil. Widzicie? On tu idzie. W tym miejscu idzie profil i po prostu później jak tą płytę będę przykręcał tu, tak, no to tą płytę sobie przykręcę do tego profila, co tutaj i to na pewno się nam będzie fajnie trzymać. Także no, z dwóch stron tego nie trzeba przykręcać. Tutaj jak jest dojście, no to sobie przykręciłem. Widzicie taki rozstaw, no mówię, nie wiem, tam trzydzieści pięć centymetrów to w zupełności wystarczy. I teraz na to, jak to mamy tak przygotowane, idzie płyta gipsowa. No i ja teraz tą płytę gipsową sobie robię na czterdzieści centymetrów. Także ona sobie zejdzie tam do tego, no i później tutaj sobie będzie wystawać. I tak jak sobie to przygotujemy, to będzie fajnie. No bo chciałem, żeby było takie, no na środku te właśnie lampki, co tu jeszcze będą, będą tutaj trzy, żeby one były, no tak mniej więcej na środku tej, tej zabudowy, czyli te dwadzieścia centymetrów to jest takie w sumie spoko, żeby było na środku. Także sobie wymyśliłem taki wymiar czterdzieści centymetrów i jak to właśnie ten profil jest przykręcony na trzydzieści trzy, no to no, a akurat tak to nam właśnie wyjdzie spoko. Także kręcimy te płyty.
Aha, i teraz jeszcze na tym etapie to właśnie sobie najlepiej dać tutaj ten kabelek. To znaczy, no nie najlepiej, tylko no, trzeba by go już teraz właśnie dać. Czyli do tego kabelka trzeba dołożyć sobie drugi kabelek na ten led, taki cieniutki. To tam wystarczy dwa razy, yy, dwa razy pół linka i to wtedy tam właśnie w tym miejscu go wyciągnąć. Tak jak sobie tu właśnie zostawiłem przy tym profilu, żeby, żeby już tam nie kombinować i, i żeby mi on tam fajnie właśnie wyszedł. I, no i kręcimy te płyty. Kabelek jest przygotowany. Widzicie, ja sobie tu tak tu chyciłem taśmą. Tam sobie też chyciłem taśmą, żeby mi to nie zawadzało, żeby mi to nie wisiało. I teraz jeszcze taka wskazówka, jeśli chodzi o płytę gipsową, co właśnie też yy, na to najlepiej sobie zwracać uwagę, żeby później nie było problemu, że widzicie, tu jest ten falc, ale tutaj akurat ten falc sobie może być, bo on idzie z tej strony, ale to, co przychodzi do ściany, czyli to tutaj, najlepiej jak, jak jest jakiś taki kawałek płyty macie i chcecie sobie go tu wykorzystać, to żeby ten falc tutaj te pięć centymetrów ściąć z tego, żeby później, szczególnie przy tym rogu tutaj właśnie jak jest na tym skosie, żeby się to fajnie gipsowało, żeby to było tak w miarę fajnie dopasowane. Wiadomo, że coś tam jeszcze można później gipsem jeszcze sobie przejechać przed montażem to, tej taśmy takiej, co, co przychodzi na te, te, na te skosy, ale najlepiej sobie to właśnie tak tu przejechać, żeby po prostu te, te czterdzieści centymetrów, ten kawałek, tu już mam nawet dziurę już na ten kabelek, ale widzicie, żeby ten kawałek, kawałek akurat, tu jest falc, tam też może być falc, ale akurat na jednym boku i na drugim nie może być tego falca. I teraz jeszcze jest tak, żeby sobie to fajnie dopasować do tego, do tego, do tego skosu, to ja sobie to tak zaciąłem. Widzicie? Normalnie sobie to nożykiem po prostu tak zaciąłem, żeby mi się to tam fajnie dopasowało do, do tego skosu tam i, i żeby tam była jak najmniejsza ta szczelina między, między tą zabudową a, a tym skosem. Także to jest taka moja jeszcze wskazówka, tak sobie to zróbcie. Wiadomo, no ta, ta, ta część akurat przychodzi tam do środka, to akurat przychodzi tutaj w tym miejscu. No i to będzie przykręcone. Dobra, no to chyba, chyba jeśli chodzi o, o, o jakieś takie wskazówki, no to chyba już wszystko powiedziałem. Jak coś mi się jeszcze przypomni, to jeszcze, to jeszcze coś tam dogram. Ale to są takie właśnie w miarę najważniejsze, żeby sobie to tak robić. No. I teraz tak, jak ja sobie to będę przykręcał, to będę sobie to przykręcał właśnie do tego profila tutaj. No i tutaj też. I można sobie tutaj ewentualnie na ścianie zaznaczyć, aczkolwiek ja sobie to będę tam widział, ale można sobie w tym miejscu tam na ścianie zaznaczyć te, taką kreskę, że, bo to się wtedy będzie lepiej też kręcić, jak, jak będzie i, i też nie będzie z tym problemu, żeby, żeby gdzieś tam znaleźć ten profil, nie? No ale nie, to raczej on będzie widoczny, nie? Także dobra, kręcimy te płyty, bo trzeba uciekać z tym tematem. Płyty na tą zabudowę już przykręcone. Mam nadzieję, że to tak tłumaczę dość, Konkretnie, że chyba wszyscy zrozumieją, o co chodzi, ale staram się to tak właśnie tłumaczyć, żeby, no wiadomo, żeby każdy wiedział, o co chodzi i żeby sobie to fajnie każdy zrobił. Także to mamy poprzykręcane właśnie na te profile. I teraz jeszcze tak, teraz ten, no, ten rant, co tam idzie, widzicie? Ten rant, co tam idzie, go będziemy teraz zakładać tam taki półnarożnik. Nie cały narożnik, to jest półnarożnik, to jest coś takiego. Widzicie, z jednej strony jest taki pełny, a z jednej strony jest to. No i to po prostu tam od czoła, od dołu pójdzie to w ten sposób. Widzicie, że tu, tu będzie, o tak to będzie zrobione, nie? Widzicie, że to idzie od dołu, cyk, a to idzie tutaj od czoła, no i to już tu będzie od czoła tak fajnie wykończone i no i tak, i ten profil, co tam jest, go później normalnie pomalujemy, nie wiem, czy go tam widać, no widać go tam. Go później pomalujemy na biało normalnie, żeby on się po prostu ten L E D od y, tego aluminium, znaczy nie od aluminium, tylko od tego srebrnego, od tego profila metalu, żeby się tam jakieś nie odbijały te, te światło, także to sobie trzeba pomalować i, i to już jest praktycznie zabudowa skończona. No później sobie to już poprzeciągam właśnie te lampki, tak jak właśnie mówiłem, że tu będzie jedna, druga i trzecia. Później tutaj będzie ten L E D, tam kabelek jest przygotowany na ten. No i tutaj akurat jest tak to zrobione. To jest u jed-, u jednego bajtla, a tutaj jest lustrzane odbicie, właśnie to już jest to porobione już na gotowo. To już jest przygotowane, no praktycznie już podmalowanie, już to jest zagruntowane. Ten profil tu jest, to raczej nie profil, tylko ten narożnik już tam jest właśnie zamontowany. A wiadomo, że jak się ma dwie ba-, <laughs> dwoje, dwoje bajtli, no to, to trzeba zrobić im tak samo, żeby się nie pozbijali później, że jeden ma inaczej, a drugi ma też inaczej. I, i to jest taka rodzicielska wskazówka, że wiadomo, że to muszą mieć tak samo, nie? Bo już i tak jest awantura, że jeden już jest zrobiony, a z drugim dopiero, a z drugim dopiero tutaj walczę i, i robię. No ale to już się muszą jakoś pogodzić. No, także wszyscy chyba zrozumieli, o co chodzi. Zabudowa w miarę taka delikatna, bo też nie chciałem, żeby tutaj było jakoś, jakoś mega, mega mocno to jakieś tam porobione. Jest tylko ta zabudowa, tak, sufit idzie prosto. Wiadomo, tu idą jeszcze później jakieś, będą lampki pomontowane, jakieś halogeny pewnie, albo coś, te oczka takie. Także no, dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to dajcie subskrypcję, łapkę. Mam nadzieję, że coś komuś pomogłem. Mówię, że to nie jest jakieś tam reżyserowane, nie wiem, jak się tam pomyliłem, przejęzyczyłem, albo jak się powtarzam, no to za to wszystko przepraszam, ale, ale mi się wydaje, że coś, coś tam pomogłem. Także do następnego. Na razie, byki.